Witamy Państwa, poniedziałek. Przyleciały 4 sztuki, 2 ciemniaki, jeden Budapeszcik i jeden jasny chyba, młody to jest. A nie, przepraszam, i tam jeszcze coś jest na dachu, zaraz zobaczę. Bo tam widziałem, coś podśruguje. Także nie jest źle, zaraz zobaczymy, co tam jeszcze jest na dachu. Zaraz te wpuszczę, bo dopiero co przyjechały. Zobaczymy, co tam jest, pozamarzane wszystko. Ciemny jakiś siedział, ale to nie mój, zerwał się. Tam poleciał chyba, to chyba nie wiem. Nie wiem. Ale nie ma. Jeszcze na pewno. Jeszcze na pewno nie ma żółtej weszwanczki kończatej, czerwonego kończatego. I chyba... No chodź tam, chodź tam, was wpuszczę. Teraz idę im grzać wody. Później jeszcze coś dogram wieczorem. Może jeszcze coś dojdzie. Także na razie pauzujemy. I także doszedł nam następny kolor żółty. Teraz tam gołąbki latają za choinkami, tam poszły. Doszedł nam jeszcze jeden żółciak, to dwa żółciaki mamy kolory. Brakuje nam trzeciego czerwonego, bo jeszcze jeden czerwony był, dwa żółte i czerwony. I z tych grochowych wyszwanców mieliśmy 7. 6 grochowych, jedną siwą samicę. To nie ma jednego grochowego wyszwanca też. Do Andrzeja chyba tam weszedł jasny, jakimś tam białym ogonie, prawdopodobnie. Będziemy liczyć, będziemy w tygodniu je, jutro to ma chyba padać, ale pojutrze będziemy je przewozić, to zobaczymy, ile brakuje. Także będziemy przepuszczać dalej. Nie ma co się panowie czaić. Trzeba gołąbki puszczać. Jak jest czas, teraz dzisiaj pojechaliśmy do roboty. W Malborku przymrożone. Przyjechaliśmy z powrotem. Także kilka sztuk nam brak na pewno po ostatnim przepuszczeniu. No, pogoda tam była też nie ciekawa, no ale jak było, tak było. Nie ma co narzekać. Także bawimy się dalej.
Dzisiaj chyba -2, już trochę zewrzało. Nie wiem, jutro ma padać, nie wiem, czy śniegu nasypie, czy nie wiadomo jeszcze dokładnie. Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie oglądających i do następnego. Trzymajcie się.